Witajcie kochani. Zima to jest bardzo dobry czas, żeby zbierać odpadki kuchenne, czy w ogóle materiały do kompostowania, gromadzić odpowiednią ich ilość i potem po zgromadzeniu wkładać do grządek. Dlaczego zima jest bardzo dobrym okresem? Dlatego, że teraz jest zimno i możemy, zobaczcie, w jakichś pojemnikach, w wiaderkach, czy to w ogrodzie, czy na balkonie, jeżeli, czy na działce, trzymać takie odpadki, tak jakby to było w lodówce, a nieraz nawet w zamrażarce. Niektórzy z ogrodników zbierają odpadki kuchenne, by zebrać ich jakąś większą ilość i mają do tego celu na przykład specjalną zamrażarkę albo specjalną lodówkę. Ale jeżeli na zewnątrz jest zimno, to nie musimy tego robić. Ja wykorzystuję do tego właśnie takie wiaderka. To są wiaderka, które można dostać za darmo w jakichś takich punktach, gdzie używa się gastronomicznych, gdzie używa się dużo keczupu, dużo majonezu. I jak tutaj zajrzymy sobie do tychże wiadereczek, to tutaj są odpadki, konkretnie warzyw i owoców. I tak jest w każdym z tych wiaderek. Bardzo ważne jest to, żeby zbierać do kompostowania, czy to w kompostowniku, czy bezpośrednio w grządce, w glebie, odpowiednie materiały, tak żeby bardziej pomóc glebie i przyszłym roślinom, aniżeli im zaszkodzić, czy jej zaszkodzić. Dlatego właśnie chcę Was uczulić na to, co kompostować, co zbierać, a czego absolutnie nie należy robić. I teraz, jeżeli mówimy o odpadkach, które możemy użyć do kompostowania, to podzieliłam je na te z kuchni i na te z ogrodu. Jeżeli chodzi o te z kuchni, kochani, no to oczywiście najlepsze to są obierki z warzyw i z owoców, ale również możemy wykorzystać resztki gotowanych warzyw czy owoców. Czyli na przykład jeżeli gotujemy zupę i tam jest włoszczyzna, to nie wyrzucamy włoszczyzny, tylko wkładamy do pojemnika, który potem, którego wkład pójdzie na kompostownik. Tu jest jedna bardzo ważna rzecz, że jeżeli, że jeżeli chcemy, żeby nasz kompost był idealny i żebyśmy mu nie zaszkodzili, to żeby to były warzywa gotowane bez soli. Ale przecież można tak na przykład zrobić, że ugotować wywar warzywny bez soli, a dopiero później dosolić e, zupę, prawda? Jeżeli zależy nam na tym, żebyśmy zbierali te odpadki, ja na przykład właśnie tak robię.
Dalej, fusy kawy, fusy herbaty to są też zawsze bardzo dobre składniki kompostu i teraz możemy zdecydować, czy, czy wszystko razem mieszać. To ja teraz już mieszam, czyli do wiaderka, obojętnie co by tu nie było, wkładam fusy kawy czy fusy herbaty, natomiast wcześniej to te fusy kompostowałam osobno. Jak sobie tutaj zobaczymy, to mamy też resztki znów warzyw i tutaj gdzieniegdzie widać jeszcze właśnie fusy kawy z ekspresu. I powiem Wam, że dla kogoś na przykład gromadzenie takich odpadków może być czymś okropnym. Może na przykład się tego brzydzić, tak niektórzy mówią, ale dla nas jest to coś wspaniałego, co z czasem no, doskonale odżywi glebę i odżywi rośliny. Więc co dalej? Przekwitłe kwiaty cięte. Jeżeli dostajemy na przykład jakieś bukiety, no to, a tych okazji na pewno jest sporo w roku, no to też wkładajmy te kwiaty do kompostu. Czyli jeżeli na przykład jakaś roślina przemarznie, mi jeden kwiat przemarzł w oranżerii, więc też nie czekając, aż on tak kompletnie obumrze, tnę go na kawałki i też tutaj gdzieś w tych wiadereczkach jest. Skorupki jaj. I znów możemy zadecydować, czy wszystko razem mieszamy, czy skorupki jaj na przykład osobno będziemy składować. I ja tak robiłam, że wysuszałam skorupki jaj, potem je rozdrabniałam i osobno trzymałam, czy też trafią tutaj do takiego przejściowego zbiornika e, magazynowego. I to jest jeszcze ważna rzecz, że jeżeli chcemy, żeby skorupki jaj właściwie się rozkładały, no to one powinny być rozdrobnione, by uniknąć takiej sytuacji, że wszystko nam, wszystkie te inne składniki przerabiają się ładnie na glebę, a skorupki jaj, które wymagają dłuższego czasu kompostowania, one są nadal w całości, więc to na pewno też zawsze rozdrabniajcie i szczególnie kładźcie do kompostu skorupki jaj surowych, dlatego że jeżeli gotujemy jajka w wodzie, no to to czy większość tych cennych składników, które są w skorupkach, trafia do tej wody, ale wtedy tę wodę możemy wykorzystać do podlewania roślin. Rozdrobniony papier czy karton. Ważne jest, żeby on nie był zadrukowany, to znaczy głównie, żeby nie był mocno zadrukowany czarną farbą, a już na pewno nie nadaje się karton, który jest kolorowy, dlatego że on ma bardzo dużo w sobie substancji chemicznych. No, można by powiedzieć, że dżdżownice kalifornijskie mają taką możliwość oczyszczenia tego wtedy kompostu z toksyn, ale po co dokładać im dodatkowej pracy? Takie kartony się nie nadają do kompostowania.
Wytłaczanki po jajkach. To jest coś idealnego, ale też oczywiście powinny być rozdrobnione. Ziemia z donic to jest wspaniały materiał, tego nigdy nie wyrzucajcie. Właśnie niech to też trafia do kompostu. Różnego rodzaju liście i to, co można też wkładać, to jest gotowany makaron, ryż i kasza, ale oczywiście też niech to nie zawiera w sobie soli lub bardzo małą ilość soli. Z ogrodu natomiast wszystkie resztki roślin bez nasion. Dlatego, że jeżeli kompostujemy na zimno, no to w zasadzie stwarzamy idealne warunki do tego, żeby nasiona później nam kiełkowały w glebie, więc wszystko to, co jest pozbawione nasion, może trafić do kompostu. Mogą też tutaj trafić korzenie, ale korzenie dłużej się przerabiają, dlatego warto jest wtedy te korzenie też rozdrabniać, podobnie na przykład jak małe gałązki, też powinny być albo pocięte na drobniej, albo powinny być przepuszczone przez jakąś maszynę. Ścięte trawy. No teraz to już nie jest ten czas, kiedy trawy się ścina, ale jeżeli ktoś w innym momencie wcześniej zbiera taki wsad do kompostu czy do grządki, to też te trawy mogą być i liście też. To, co możemy wykorzystać do kompostu, to są odchody zwierząt gospodarskich, czyli kur, kaczek czy zajęcy, królików bardziej. I to się nadaje. Widać od razu, że to pudełko nie jest pełne, dlatego że nie jest jeszcze takie ciężkie. Ja sobie właśnie tutaj pod altaną trzymam te wiaderka. Daj to, Ewitka, daj, bo daj to. I co jakiś czas przychodzę tutaj z torebką i dokładam po prostu do... O, wiesz jak to zrobimy? Zostaw, zostaw. O, w ten sposób. I teraz się możesz tym zajmować. No nie, no i właśnie zrobiłaś to, czego się obawiałam. Och ty, musisz być taka psotna zawsze. Zawsze musi być taka psotna. Przynajmniej widać, co tu było. Jak zawsze u nas, kochani, przecież jest dużo buraków, bo my buraki uwielbiamy, dużo z buraków robię, potraw. Dzisiaj Krzyś na przykład zrobił pyszne kotleciki z buraczków po nastawie na barszczyk. No i teraz muszę tu kombinować, żeby to odpowiednio zamknąć. Oj ty, niedobra jest ta pokrywka. No dobrze, w każdym bądź razie, kochani, jeżeli teraz chcemy, żeby to się nam szybciej przekompostowało, no to trzeba te odpadki rozdrobnić, ale tak w zasadzie z kuchni one już są bardzo dobrze przygotowane, gotowe do tego, żeby wkładać do ziemi. Teraz kwestia kiszonek.
Kiszonki no, zawierają mnóstwo mikroorganizmów, czyli resztki po kiszonych burakach, po kiszonych ogórkach, natomiast zawierają też sól i z tego powodu w bardzo małych ilościach można je dodawać do kompostu, ale na pewno nie powinien to być główny bohater takiego wsadu właśnie ze względu na sól.
Dobrze, no to w kiszonkach nie ma mikroorganizmów, ponieważ jest tam sól.
No, no są mikroorganizmy, ale też jest i sól. I tu przyznam szczerze, że to jest jakaś taka nieścisłość, natomiast jeżeli w źródłach szukamy informacji o tym, czy kiszonki możemy dodawać do kompostowania, no to jest to informacja, że w małych ilościach ze względu na tę sól. Ale może też i chodzi o to, że to są jakieś zupełnie inne szczepy mikroorganizmów, bo inne, bo na przykład jeżeli mówimy znowu o mm, mikroorganizmach czy kompozycjach mikroorganizmów opracowanych przez Higę, na czym my się opieramy, no to to jest wiele różnych grup mikroorganizmów, które on łącząc y, uzyskiwał stabilne mieszanki przeznaczone do tego czy do tamtego, więc może chodzi tutaj o rodzaj tych mikroorganizmów. W każdym bądź razie tego do końca nie wiem, ale y, tak jakoś czuję, że o ile kiszonki jeszcze są y, dozwolone w kompostowaniu, o tyle na przykład przetworów octowych nie dawałabym w ogóle do kompostu. Czego teraz jeszcze nie dodawać do, czego nie magazynować i czego potem nie dodawać do kompostu czy do grządek? Mięsa, ani też warzyw z zup gotowanych z mięsem. I chodzi tutaj głównie o to, żeby nie przyciągać różnego rodzaju zwierząt. Podobnie jeżeli chodzi o sery i o mleko. Czego jeszcze nie dodajemy do kompostu? Zepsutych potraw, zgniłych warzyw czy spleśniałych. I chodzi tutaj o to, żeby nie zaszczepiać w naszym kompoście czy w grządce tych szczepów mikroorganizmów, które już dążą do destrukcji. I zależy nam na tym, żeby to były raczej te pozytywne mikroorganizmy, które później no, będą z korzyścią działać dla gleby i dla naszych przyszłych roślin. Podobnie też mm, kwestia cytrusów. No tutaj są zdania podzielone, czy dodawać cytrusy do kompostu, czy nie. Można by przyjąć taką zasadę, że kompostujemy to, co u nas rośnie, prawda? Ale z drugiej strony też wykorzystujemy na, na przykład oczyszczone skórki bananów do tego, żeby robić jakieś wspaniałe gnojówki dla roślin, czy żeby też odżywiać rośliny tymi składnikami, które mają w sobie banany. Jeżeli chodzi o cytrusy, to jakaś ilość do kompostu może trafić, natomiast chodzi też o to, że sama skórka cytrusów bardzo często jest już potraktowana różnego rodzaju składnikami chemicznymi, które hamują rozwój mikroorganizmów i w tym sensie możemy włożyć do kompostu czy do gleby również te substancje będące na tych skórkach, więc ja tego, ja tego po prostu unikam. No i odchody zwierząt domowych, czyli mówimy tutaj o kotach i o psach. Dlaczego w takim razie możemy wkładać odchody zwierząt gospodarskich, a zwierząt domowych typu koty czy psy już nie? Myślę, że polega to na tym, że zwierzęta domowe, jak koty i psy, są odżywiane bardzo często jakimiś karmami wątpliwej jakości i one mogą również powodować dostarczenie do kompostu jakichś niepożądanych substancji. Nie mam jasności co do tego tematu, natomiast przyjmuje się, że do kompostu z kuwety odchodów i psich odchodów po prostu nie dodajemy. I tak, kochani, układam sobie tutaj wiaderko na wiaderku moje odpadki kuchenne i w zasadzie to mam już ich wystarczającą ilość, żeby wyposażyć tymi odpadkami porządną, porządną, dużą grządkę. Czekam tylko, aż będzie troszeczkę cieplej, może nie będzie takiego wiatru i będzie można iść do ogrodu i to zrobić. Więc mamy wszystko w domu albo w bezpośredniej okolicy, co może nam wspomóc nasze przyszłe rośliny właśnie dzięki temu, że te odpadki kuchenne tak wspaniale przetworzą się w glebie. I kochani, widzieliśmy my to już wiele, wiele razy, bo przecież kolejny raz skupiamy się na kompostowaniu jesienią, na kompostowaniu w pryzmach albo na kompostowaniu bezpośrednio w grządkach. I to jest coś nieprawdopodobnego, że dzisiaj idziesz i wkładasz odpadki kuchenne do grządki, a za pięć sześć tygodni w ogóle nie ma po nich śladu. No chyba że wkładamy całe głęby kapusty. No to, to wtedy one będą widoczne. Więc kochani, zachęcam Was do gromadzenia, do wzbogacania tym, tym gleby i można tak jak ja właśnie zbierać jakąś większą ilość i potem hurtowo w cudzysłowie wkładać do grządki, a można po prostu każdego dnia czy co dwa, trzy dni wziąć miseczkę odpadków kuchennych i wkopać do gleby to tu, to tam i to będzie na pewno z korzyścią dla przyszłych roślin, dla gleby, dla natury.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.